Drastyczne wzrosty cen energii sprawiają, że kto może wymienia oświetlenie na bardziej energooszczędne. Także na ulicach Tczewa trwa wymiana lamp na ledowe.
Wiąże się to między innymi z koniecznością e, oszczędności energii. Taka, takie oświetlenie lodo, ledowe to jest około pięćdziesiąt procent zużycia energii w porównaniu z tradycyjnym. Rozpoczęła się wymiana opraw e, tradycyjnych sodowych na e, ledowe energooszczędne na trz-, trzech, e, tczewskich ulicach. To jest ulica Rokicka, Aleja Solidarności i Aleja Kociewska. Do końca listopada, e, powinno zostać wymienionych ponad dwieście, e, opraw za kwotę około stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych.
Własnością miasta jest ponad cztery i pół tysiąca punktów świetlnych, z czego prawie tysiąc pięćset siedemdziesiąt, czyli trzydzieści pięć procent to oprawy ledowe. Ponadto dwa tysiące to oprawy sodowe i ponad dziewięćset oprawy metalohalogenowe. W przyszłym roku miasto planuje kolejne wymiany.
E, W przyszłym roku duże zadanie, e, inwestycyjne, jeżeli chodzi o wymianę opraw, e, za około milion złotych. E, mają, ma zostać, e, wymienionych około tysiąca, e, lamp w różnych miejscach, e, Tczewa.
Przewidywana moc po wykonaniu modernizacji zostanie ograniczona do poziomu około czterdziestu pięciu kilowatów, co daje oszczędności na poziomie około pięćdziesięciu procent. Pozwoli to zmniejszyć wydatki związane z energią elektryczną na poziomie około trzynastu procent.